Cześć, witam w następnym odcineczku z Fiacika Pandy. A dzisiaj będę montował nową kostkę tylnej lampy, ponieważ są problemy. Raz światło pozycyjne z tyłu świeci, raz nie świeci. Tak samo jest ze światłem stopu. Ja nie będę tej kostki czyścił, tych styków, bo według mnie, z tego co tam widzę, nie ma jakiejś rdzy, więc ja postanowię, postanowiłem już w zasadzie i kupiłem nową kostkę. Jest to kostka pięciopinowa, zaraz Wam wszystko pokażę. No i starą odetnę, nową podłączę. I jeszcze taką mam do przekazania jedną rzecz, ponieważ tylne lampy także będę wymieniał. Będę, chciałbym zamontować sobie lampy z Pandy sto H P. Czym one się różnią od tych zwykłych lamp? Otóż są lekko przyciemnione i, i takie są paseczki czarne. Zaraz przeniesiemy się do tyłu, to Wam to objaśnię. No i czym te lampy z Pandy sto H P się różnią? Tu są lekko przyciemnione, z tego, jeśli dobrze mówię, bo już dawno ich nie oglądałem. I tutaj, tak jak macie, jest białe. Tu są, tak jak widzicie, czerwone paski, a tam będą takie czarne. No według mnie tamte lampy są troszkę ładniejsze. I szkoda, szkoda, że nie ma możliwości jakichś założyć do tyłu lamp takich bardziej tuningowych. Chodzi mi o to, żeby były LEDowe, no ale niestety do Fiata Pandy nie ma. Z czasem będę zakładał właśnie lampy tamte. A teraz wymienię właśnie, tak jak Wam mówiłem, tutaj kostkę. No i co nam będzie potrzebne? Jakieś szczypce takie, to akurat są do ściągania izolacji, do zarabiania konektorków, no i do ucinania przewodów. Kostka nowa jest. Jest to kostka, tak jak widzicie, pięciopinowa, pięć przewodów, koszulka termokurczliwa, no i śrubokręt gwiazdkowy, ponieważ lampę odkręcamy Są to trzy, trzy wkręty gwiazdkowe. Tak jak widzicie, ja zabieram się za rozkręcenie lampy, no i będziemy montować nową kostkę. No i lampę mamy odkręconą. Tu jest ta kostka, wystarczy ją wypiąć i zaraz e, przygotuję nową kosteczkę pod, e, no, pod tą instalację. Nie ma tu zbyt dużo roboty, ale postanowiłem, mówię, to muszę to w końcu zrobić. No bo ponieważ tak, tak jak już Wam mówiłem na początku, raz jest światło stopu, raz jest światło pozycyjne, nie ma dobrego styku. Trzeba uderzyć lampę, jeśli lampę się uderzy, no to oczywiście świeci, a, a powinno być to normalnie. Jedziecie w jakiś dołek czy coś i zaraz Wam światełko pozycyjne czy stop zgaśnie. Dlatego ja to zrobię tak, jak być powinno. No i tak jak widzicie, kostka jest odpięta. To jest stara kostka. I cóż, ja to utnę i założę się nową. Kostka jest odcięta. Oczywiście zrobiłem sobie przed odcięciem zdjęcie, ponieważ będzie nas interesować kolejność przewodów, bo tutaj jak widzicie są wszystkie żółte. No i przygotuję sobie przewody. Wiem, jak podłączyć. I tyle. No i pokażę Wam izolacja ściągnięta, przewody przygotowane do, do złączenia po prostu z drugimi przewodami. Tamte są zbyt długie, ale myślę, że chyba nie będę ich ucinał, bo po prostu schowa się przewody tutaj głębiej i będzie ok. No zaraz zobaczymy zresztą, jak to będzie wyglądać. Pierwszy przewodzik jest zrobiony. No i trzeba tak z każdym z osobna oczywiście zrobić. Dobra, więc robimy drugi, trzeci, czwarty oraz ostatni, piąty i sprawdzimy działanie kostki, to znaczy światła. Dobra, mamy wszystkie przewody zarobione i oczywiście koszulki termokurczliwe. Kostka już jest podpięta, a to teraz zostało nam, czy lampa będzie świecić. Gdyby lampa nie świeciła, to znaczy raz świeciła, raz nie. Być może jeszcze jest problem tutaj ze stykami lampy, ale one widziały się ok.
Jeśli także nie byłby z tym problem, być może po prostu tu, gdzie siedzi żarówka odpowiedzialna za światło stopu i pozycyjnego, tam być może jest wyrobione gniazdo, bądź też nie ma dobrego styku, bo może być zaśniedziałe i też taki problem może być. Ale ja w tej lampie już więcej nic tu nie będę poprawiał, kostkę mam wymienioną, tu przewody założone. Tak jak Wam mówiłem na początku, lampy będę zmieniał, więc jeśli by występował dalej ten problem, no to i tak może uda mi się w maju, nie, może w kwietniu by mi się udało kupić lampy, bądź może w maju. No zobaczymy. I co jeszcze zrobiłem? Zaizolowałem taśmą izolacyjną całość, żeby się to z czasem być może nie przetarło. No i zakręcamy lampę. Tak jak widzicie, jest już ciemno, ale chciałem Wam po prostu nagrać, jak wygląda całkowity efekt, czy lampa świeci, czy nie świeci. Tak jak widzicie, lampa lewa świeci, z prawą nie było do tej pory żadnych problemów, więc ona także świeci. Zobaczymy, jak będzie się sprawować to, jakby to powiedzieć, w praniu, czyli podczas jazdy. Będziemy jeździć oczywiście, jak u nas w Polsce, doły, dziurki są na drogach, więc zobaczymy, czy będą problemy. Jeśli tak, no to bardzo możliwe, tak jak już wspominałem, że jest problem tam gdzieś w połączeniu ze stykami przy samych żarówkach. No ale zobaczymy. Jeśli nie, czyli była wina kostki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Więc tak to wygląda. Autko umyte, wreszcie wiosna. Ładnie się prezentuje. Mam nadzieję, że taki filmik się podobał. Jeśli tak, no to oczywiście zachęcam do zostawienia lajków. Piszcie komentarze, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z nowymi filmikami. Jeszcze na koniec Wam pokażę, czy działają światła stopu. No i tak jak widzicie, światła stopu, lewe, prawe, no i trzeci dodatkowy stop. Także wszystko działa, więc jest jak najbardziej wszystko w porządku. Więc jeszcze raz dzięki za oglądanie. Do usłyszenia w następnych odcinkach. Hej!